Cześć, tu Kasia i witam Cię na kanale Z Kawą na Macie. Dziś zapraszam Cię do praktyki, którą wyjątkowo możesz zrobić nawet w łóżku zaraz po wstaniu. Będzie to bardzo delikatna i krótka praktyka, która pomoże Ci się wyciągnąć jeszcze w łóżku. Taka idealna na leniwy niedzielny poranek. Więc zapraszam Cię dzisiaj do leżenia na macie. Tak jak zaczynamy nasz dzień od leżenia w łóżku, tak zaczynamy naszą praktykę. Głęboki wdech tutaj, wydech i zacznij teraz poruszać palcami prawej stopy, palcami lewej stopy, palcami prawej dłoni, palcami lewej dłoni i zacznij rysować okręgi kostkami i nadgarstkami. Zazwyczaj budzimy się bardzo szybko, dzwoni budzik i od razu wyskakujemy z łóżka. A dziś chcemy dać sobie czas na leniwy poranek, na wyciągnięcie się w łóżku. Z wdechem dłonie przenieś nad głowę, napnij całe ciało. Z wydechem luz. Złap lewą dłonią za prawy nadgarstek. Wyciągnij się na lewą stronę. Prawą kostkę przełóż nad lewą. Pozycja banana. I wdech, wracamy do centrum. Przenieś prawą stopę na lewą stronę, lewą kostkę nad prawą. Złap prawą dłonią za lewy nadgarstek. Wyciągnij lewą stronę ciała. Wdech, wracamy do centrum. Wyciągamy raz jeszcze ciało, napinamy. I z wydechem luz. Przytul kolana do klatki piersiowej. Możesz chwilę pobujać się na boki. Teraz przełóż prawą kostkę nad lewym kolanem. Złap albo za lewe kolano, albo za lewy piszczel, za lewe udo, gdzie ci wygodnie. Postaraj się prawe kolano otworzyć do zewnątrz. Chwila tutaj. W pozycji yin yogi jest to pozycja leżącego gołębia. Rozstaw dłonie na boki, jeżeli masz tyle miejsca w łóżku i przełóż prawą stopę na lewą stronę. Spójrz za prawą dłonią.
I wdech, głowa wraca do centrum, nogi wracają do centrum. Teraz zmieniamy stronę, lewa kostka nad prawym kolanem, łapiemy albo za prawe kolano, albo za prawy piszczel, albo za prawe udo. Lewe kolano do zewnątrz, na zewnątrz. Możesz pobujać się na boki, co tylko podpowiada Ci to ciało w ten spokojny poranek. I dłonie na boki, lewa stopa na prawą. Spójrz za lewą dłonią. Wdech, wracamy do centrum. Rozplącz nogi, przytul kolana do klatki i przenieś się na ulubiony bok, prawy lub lewy. Zrób tutaj głęboki wdech, wydech i z wdechem podnosimy się do góry, prostując w tym samym czasie, jak podnosimy klatkę, nogę, która jest u góry. Siadamy w siadzie skrzyżnym. Wyciągamy dłonie do góry z wdechem i z wydechem prawa dłoń na prawą stronę, wyciągamy lewy bok. Wydech, uginamy łokieć, otwieramy klatkę i lewa dłoń na lewą stronę, prawa dłoń do góry, wdech. I wydech, uginamy łokieć, otwieramy klatkę i lewa dłoń góra. I wydech, uginamy łokieć i prawa dłoń góra. I wydech, uginamy łokieć i lewa. I wydech. I prawa. I wydech. Prostujemy lewą nogę, prawa stopa od wewnętrznej strony lewego uda, z wdechem dłonie góra i z wydechem skręt do prostej nogi, raczej skłon do prostej nogi. Możesz stopą pobawić się flex, point, czego tylko potrzebujesz o poranku.
I wdech, podnosimy się do góry. Teraz uginamy lewe kolano, prostujemy prawe i lewa stopa od wewnętrznej strony prawego uda. Wdech, dłonie góra i z wydechem skłon do prostej prawej nogi. Znowu moment, żeby pobawić się stopą flex point. Przyjemny, spokojny poranek. I wdech, góra. Teraz obie stopy, czyli prostujemy też lewą, szeroko. Palce do nieba, do sufitu. Wdech, prostujemy kręgosłup i z wydechem schodzimy do skłonu. Plecy dalej proste, palce do nieba, do sufitu. Pamiętaj, że to są pierwsze poranne ruchy. Ciało jest sztywniejsze, więc możesz zostać wyżej. To jest jak najbardziej w porządku, możesz zostać nawet tutaj. Z dłońmi odłożonymi na uda, na kolana, na łydki. To ma być przyjemna praktyka o poranku. Odłóż lewą dłoń w centrum, z wdechem prawa dłoń do góry. Wraca prawa dłoń do centrum, lewa dłoń do góry. Wydech, dłoń na matę, na łóżko, prawa dłoń do góry. Wraca do centrum, lewa dłoń do góry. Wraca do centrum. Miednica delikatnie do tyłu, ugnij kolana i połącz je ze sobą. Przytul się mocno. Teraz skrzyżuj nogi odwrotnie niż robisz to zazwyczaj. Czyli jak intuicyjnie krzyżujesz prawą, to teraz zrób to na odwrót. Odłóż dłonie na kolana. Z wydechem klatka do przodu i z wydechem zaokrąglamy plecy. Taki koci krowi grzbiet, ale w pozycji siedzącej. I wdech. I wydech. I wdech. I wydech. I wdech. I wydech. I wdech. I wydech. Zatrzymaj się tutaj z wydechem dłonie góra i z wydechem skręt do prawej strony. Lewa dłoń na prawe kolano, prawa dłoń za nami. Wdech, wydłużamy kręgosłup i z wydechem dokręcamy się. Dokręcamy odcinek szyjny na prawą stronę.
I wdech, dłonie góra. Jeszcze zanim to zmieniamy skrzyżowanie nóg. I z wydechem skręt do lewej strony. Prawa dłoń na lewe kolano. Wdech, wydłużamy kręgosłup i z wydechem skręt. Skręca się nawet odcinek szyjny. Patrzymy za lewą dłonią. Dobrze, że mam zegarek, bo nie wiedziałabym, która to lewa i prawa. I wdech, dłonie góra. I z wydechem dłonie wzdłuż tułowia. Teraz połącz stopy ze sobą. Pozwól kolanom opaść na boki. Przenieś prawe ucho do prawego barku. I z wydechem broda dołem, lewe ucho do lewego barku, wdech. I wydech, broda dołem, prawe ucho do prawego barku, wdech. Wydech, broda dołem, lewe ucho do lewego barku. I z wydechem broda do centrum, podnosimy głowę do góry. Krzyżujemy raz jeszcze nogi. Odkładamy jedną rękę na brzuch, drugą na klatkę piersiową, na serce. Jeszcze przed rozpoczęciem dnia pomyśl o trzech rzeczach, albo nawet o jednej, jeżeli trzy to za dużo, za które możesz być dzisiaj wdzięczna. Niech to będzie kubek pysznej kawy, która czeka na ciebie w kuchni. Może ta krótka, rozciągająca praktyka w łóżku. Może ten spokojny poranek. Promienie słońca wpadające przez zasłonięte okna. Ukochana osoba obok. Zdrowe, sprawne ciało. Co tylko przyjdzie ci do głowy. Z wdechem podnieś dłonie do góry, połącz je nad głową. I z wydechem ściągnij połączone dłonie do klatki piersiowej. Głęboki wdech nosem i wydech ustami. Namaste. Bardzo Ci dziękuję za tą krótką, mam nadzieję przyjemną praktykę na spokojny poranek. Życzę Ci pięknego dnia i samych przyjemności. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia na kolejnej praktyce. Cześć!